Hej, ja wam dzisiaj pokażę moją stajnię Hobby Horse. Tak jak mówiłam, mam jednego konika, ale bardzo go lubię. Więc możemy zaczynać. Serio, bo chyba jestem brudna. Nie zwracajcie na to uwagi, dobra. No to zaczynamy! Dobra, zaczynamy sobie od tego miejsca, takiego, czekajcie, bo mi kantar spadł. O, nie wiem, czy nie źle za to, okej. Dobra. Jest taki kantarek. Zaraz go założymy. Wam pokażę. No to czekajcie, ja założę. A, za, zaraz wam pokażę wszystko, tylko tu wam pokażę to. Tę resztę. Mam takie wodze, też mogę je zaraz założyć. Sorry. Tu mam takie dwa uwią, trzy. Początek wam pokażę ten. Jest też uwiąz trochę a la lonża. Tu mam taki, to też jest taki. O. Też jest a la lonża. I wszystkie te rzeczy robię sama. Tu mam taki uwiąz warkocz, on jest bardzo króciutki. Dobra, teraz wam pokażę. Dobra, na koniec będzie prezentacja. Przechodzimy do rzeczy obok. No to tak, to jak sobie tworzymy, mamy taką bransoletkę, to jest moja, nie zwracajcie uwagi. Tu mamy do kleszczy, ja to używam. Tu mamy suplementy. Takie kolorowe i takie. Okay. Mamy jakiś głośniczek, jak sobie na przykład gwiazdę robię. Tu mamy smaczki. Takie, takie, takie. Wszystko robiłam samodzielnie oczywiście. Takie. I takie. Dobra. Teraz przechodzimy. Nie zwracajcie, bo tam na dole bardzo jest syf. Tylko sobie otworzę. Opa. Chwilkę. O. O. Czekajcie. Wrócę do was zaraz. To tak, to jest proszek mojego konika. Zaraz przejdziemy do konika. Tylko wrzucę do konika. Tu mam szczotkę jedną i szczotkę drugą. Tylko tych dwóch używam. Tu mam jakieś nożyczki w razie W. Tu mam plastry. Tu mam watę. To jest takie na choróbska jakieś. Czekajcie, wytrę sobie trochę aparat. Dobra, już lepiej. To te szczotki właśnie, nożyczki. Tu mam bacik, wyjmę go. Opa. Taki.